Witajcie, moi kochani. Dzisiaj czas na Love Update, czyli zaglądamy sobie w relację romantyczną, w której się znajdujesz. No i zobaczymy, co nam się pokaże. Ty i ta osoba. Jakie energie panują teraz między wami? Łączę się z wewnętrznym źródłem boskiej energii miłości i proszę o jasny przekaz. Love Update. Okay. Mamy rydwan i trójka mieczy. Wygląda na to, że w sytuacji, w której byłaś, było bardzo dużo ruchu. Było duże pożądanie, było dużo erotyki. No ale niestety trójka mieczy mówi o złamanym sercu. Coś poszło nie tak. Ktoś kogoś zranił. Odnoszę wrażenie, że albo ty, albo ktoś, albo może wy oboje zostaliście po tej całej akcji, bo tu słyszę naprawdę dużo action w tej waszej relacji, pozostaliście z bólem serca. Kochani, mamy królową denarów, to jest twoja energia. Położyłaś się jako osoba stabilna, znająca swoją wartość. Ty praktycznie osiągnęłaś już wszystko w życiu. Masz swoją pozycję, może masz rodzinę, finansowo również wiedzie Ci się dobrze. Ty jesteś kobietą mającą bardzo dobre połączenie z ziemią. Jesteś dobrze uziemiona, jesteś też hojna, chętnie pomagasz innym, bo sama wszystko masz. Czyli tak naprawdę królowa denarów to jest najlepszy materiał na żonę, bo ona nie wchodzi w relację z potrzeby materialnej, czy z potrzeby, nie wiem, podniesienia swojego wizerunku. Ona wszystko ma. I jeśli wchodzi w jakąś relację, to dokładnie ta osoba jest tym ostatnim puzzlem do spełnionego życia. I dokładnie w takiej energii Ty jesteś, jeśli chodzi o tą relację.
Tutaj rzeczywiście mogły być wspólne plany, jeśli chodzi o Waszą relację. Przynajmniej Ty wiązałaś bardzo duże nadzieje, jeśli chodzi o tą relację. No ale niestety tutaj była jakaś walka. Może walka z otoczeniem między Wami, walka między Wami. Było dużo przeszkód do pokonania. Może w dalszym ciągu są. Wygląda na to, że ten człowiek, z którym masz do czynienia, on nie dawał za wygraną, czy nie daje w dalszym ciągu za wygraną. On chce tutaj, tak naprawdę on chce tej relacji. Może nie należy do najszybszych, ale on obmyśla w tej chwili jakiś plan. Jak tu stabilnie ruszyć do przodu. Jedynym problemem tego człowieka jest to, że on bardzo często patrzy w przeszłość. Cały czas ta jego ostrożność wynika z przeszłości. Kiedy zrobi krok do przodu, odwraca się, patrzy w przeszłość i robi 3 kroki do tyłu. Następnie robi 5 kroków do przodu, 2 do tyłu. Z taką osobą możesz mieć do czynienia. Co prawda to nie jest jakiś, mówię, napalony, rozpalony młodzieniaszek, ale to jest osoba, która jest stabilna, która musi wszystko przeanalizować. Jedynym problemem jest to, co go blokuje w tej właśnie w dotarciu do tego zwycięstwa w waszej relacji, to jest to, że on często patrzy w przeszłość. I tu mogą się odzywać różne obawy. I dzięki temu, czy przez to, że patrzy właśnie często w przeszłość i analizuje wszystko, no to będą te największe przeszkody między wami. To są przeszkody, to są problemy. On może właśnie widzieć, że ta wasza relacja to mogą być właśnie, że jest jeszcze dużo rzeczy do pokonania, że trzeba wszystko przemyśleć. To jest taka energia, wiecie, szukanie, jak ja to mówię, w kamizelce rękawów.
Tak naprawdę on chce tego związku. I wy bardzo do siebie pasujecie, bo ty, co prawda emocjonalnie, czy nawet mentalnie jesteś bardzo mocno rozwinięta, ty jesteś, praktycznie stoisz ponad nim. Bo ty wiesz, co znaczy kochać i ty wiesz, co znaczy racjonalnie myśleć jako królowa kielichów. I ja tutaj odnoszę wrażenie, że ty w tej chwili mówisz, dobrze, to ja już nic nie robię, ja wycofuję się energetycznie, nie będę się aż tak bardzo angażować w tą relację, poczekam, co on wymyśli. No i wygląda na to, że tak naprawdę tu jest potencjał do rozwoju. Wy macie wszystkie te tools, wszystkie narzędzia, aby ten związek pięknie rozwijać. Jeśli tu będzie praca, mówi uniwersum, kochani, jeśli rzeczywiście oboje usiądziecie przy tej taśmie produkcyjnej zwaną życiem, to on z tej energii rycerza mieczy może rzeczywiście przerodzić się w króla denarów. Czyli tu będzie stabilność, on będzie wiedział, że on wszystko ma i dokładnie tak jak u Ciebie na początku, tylko brakuje tego ostatniego puzzla. Czyli wygląda tak naprawdę na to, że w tej Waszej relacji Wy jesteście tą perfekcyjną parą. Jedyną przeszkodą jest to, że on ciągle jeszcze zagląda w przeszłość. Miejmy nadzieję, że to się zmieni, a wygląda na to, że się zmieni, bo jeśli będziecie oboje pracować nad tą relacją, to z asem kielichów otworzy się ogromna szansa na życie tą miłością. Zobaczmy, kochani, jak będzie wyglądała jego praca nad tą relacją. Jaką planuje pracować. Kochani, mamy umiarkowanie, czyli on musi wyrównać serce i rozum. Podejrzewam, że on w przeszłości, może i nawet teraz, cały czas kieruje się swoim umysłem.
Może ważne są bardzo dobra materialne, może właśnie koncentruje się na karierze, na zbudowaniu firmy, na właśnie wykorzystywaniu wszystkich możliwości, jeśli chodzi o pieniądze. Powiem Wam tak, że może być tak, że na ten moment on niekoniecznie uważa, że on ma... Powiem Wam, może być tak, że Ty finansowo stoisz ponad nim, może jesteś jego szefową. I on na ten moment może sobie zdawać sprawę z tego, że on nie jest w stanie Ci czegoś zaoferować. Czy on stoi pod Tobą. Wiecie, mężczyźni zazwyczaj lubią stać ponad kobietą. To znaczy, może nie tak egoistycznie, ale oni chcą być tymi, którzy zapewniają kobiecie byt. I mogło być tak, że dla niego tymi przeszkodami było to, że kwestie finansowe nie pozwalały mu wejść w tą relację. Te kwestie finansowe blokowały go przed tym, no bo tak jak mówię, który facet chce, nie wiem, stać gorzej finansowo jak kobieta. Więc tutaj w tej energii odnoszę takie wrażenie, że on w tej chwili już pracuje nad tym, aby się rozwijać, aby właśnie się czegoś dorabiać. Pracuje nad tym, aby przynajmniej, jeśli chodzi o finanse, o stabilizację, być na równi z Tobą. I jeśli to dokładnie w tym momencie, kiedy on powie, ok, teraz jesteśmy na równym poziomie, teraz może otworzyć się ta szansa na ten związek. I jego praca będzie również polegała na tym, że on wyłączy w pewnym momencie właśnie, że wyrówna serce i rozum, że zauważy, że tak naprawdę te kwestie finansowe są ważne, ale nie najważniejsze. I wtedy otworzy swoje uczucia. Zobaczmy, jak będzie wyglądała Twoja praca w tej relacji. Siódemka mieczy i piątka denarów. A, wygląda na to, że Ty powiesz koniec, koniec do tej podwójnej energii, do tej nieszczerej energii, która ciągle wprowadza mnie w energię braku. Ty powiesz jasno nie. Nie do tego, właśnie do tej takiej lekkiej przygody, kiedy tobie ciągle czegoś brakuje. Ty sobie zdasz sprawę z tego, że to jego pojawianie się, odchodzenie, przychodzenie, to może mieć akurat w tym czytaniu, kochani, rzeczywiście coś wspólnego nie z osobami trzecimi, ale właśnie z kwestiami finansowymi. Takiego pana mamy dzisiaj tutaj, taką energię.
Tak czy siak, ty możesz powiedzieć, ja mam dosyć twoich wytłumaczeń, że ty musisz pieniądze, że ty musisz karierę, że ty musisz, nie wiem, szkolenia, że musisz mieć sprawy, wyjazdy służbowe, bo i tak cię ciągle nie ma. I ja myślę, że ty tutaj powiesz temu dosyć, bądź zdasz sobie z tego sprawę. Okej. Jak to się rozwinie w przyszłości, jeśli popracujecie nad sobą? Co może się pojawić w przyszłości? Jak ta sytuacja między wami się rozwinie? O, tutaj Pan Bóg zadziała. Wiecie co? Ja... Czekajcie, czekajcie, już, już, już. Uj, pięknie. Powiem Wam tak, tutaj zadziała karma. Tutaj Pan Bóg powie, ok, jesteście połączeni. Poobserwujcie swoją energię. Tu będą takie impulsy z zewnątrz odnośnie Waszej prawdy. Ty się położyłaś jako królowa kielichów. Ty wejdziesz w swoje uczucia z tej królowej mieczy, z królowej denarów. Jeszcze tylko nam brakuje cesarzowej, już mamy Ciebie kompletnie na tej... Wiesz co, ja czuję, że Ty w tej relacji, w której się teraz z nim znajdujesz, z tą osobą, z tym człowiekiem, bardzo mocno rozwijasz się. Rozwijasz różne swoje fasety, swoje części. I jest ta stabilność, jest ta mądrość, są uczucia. Tak naprawdę, tak jak mówię, brakuje nam jeszcze cesarzowej i mamy koło zamknięte. Chyba jeszcze królowej buław nam brakuje. W każdym razie tu będą rozmowy, tu będą impulsy. Ty wejdziesz w swoje emocje i kochani, mamy kartę świata. Świat mówi o zakończeniu się jakiegoś cyklu, ale rozpoczęciu się czegoś nowego. No i mamy, kochani, dwa arkana wielkie. Tu będzie rzeczywiście zadziała uniwersum. Może właśnie zaczną się zmiany, jeśli chodzi o umowę waszych dusz. No i zobaczmy. Tu będzie koniec jakiś między wami. Tu trzeba będzie coś zatrzymać, coś zakończyć, jakiś cykl w tej waszej relacji. Dać sobie czas dla siebie. Wy będziecie się mocno oboje zastanawiać, jak to ma dalej się potoczyć. No, tu będzie bardzo dużo myśli, dużo ciężkich myśli, co mam zrobić, w którym kierunku mam ruszyć. Taka sytuacja bez wyjścia. Ale po tej stagnacji, kochani, wygląda na to wisielec odwrócony. Powiem Wam, to może potrwać kilka tygodni, kilka miesięcy nawet. Ta taka stagnacja, to przemyślenie, ta cała analiza tej relacji. Ale wierzcie mi, ten koniec, który jest zainicjowany przez uniwersum, ma na celu, abyś Ty weszła w swoje uczucia, abyś dostała jasności, jeśli chodzi o Twoje uczucia. Dlatego tu coś musi się zakończyć. Dostaniecie czas na przemyślenie. Potem wyjdziecie z tej stagnacji i jeszcze będzie wewnętrzna walka. Tu może być jeszcze walka, właśnie taki sabotaż. Wy możecie jeszcze walczyć ze sobą. Może będziecie mieć różne poglądy jeszcze na tą sytuację między wami. Może tu słyszę, oboje będziecie chcieli czegoś innego. Inaczej będziecie to widzieć, tą waszą przyszłość. Ale wygląda na to, że uczucia tu wygrają. Że rzeczywiście te wasze uczucia, to wasze pożądanie jest mocniejsze jak to wasze ego. I mamy sprawiedliwość. Kochani, tu się wszystko wyrówna. Tu nastąpi sprawiedliwość, to jest również karma. Karta karmy. Ha. Wykażacie się ogromną cierpliwością. Wy nie będziecie chcieli stracić tej roślinki, którą zasadziliście oboje. Wy będziecie cierpliwie czekać, aż ta roślinka urośnie do momentu asa denarów. Wtedy pojawi się ta wielka szansa na to ogromne szczęście, spełnienie na każdym poziomie, kochani. I z kartą maga zaczniecie manifestować, czy zaczniecie budować swoje nowe życie. Wy użyjecie wszystkich waszych atutów, wszystkich możliwości po to, aby kreować swoją szczęśliwą, piękną rzeczywistość.
To jeszcze będą różne perypetie, jeszcze się będzie dużo działo. <laughs> Ale ja myślę, że na koniec, tak jak powiedziałam, miłość wygra. Zobaczmy, co nam powiedzą anioły. Anioły miłości do tej relacji waszej. Chemia. Istnieje tu magnetyczne przyciąganie. I dokładnie to powiedziałam przed chwilą. Tu mamy ogromny zarówno i uczucia, jak i to pożądanie. I ja myślę, że ten wasz ogień i te uczucia wygrają w tym procesie. Co nam powiedzą anioły jeszcze? Jakie przesłanie mają anioły? Tutaj w tej sytuacji może być tak, że zarówno ty, jak i on będziecie prosić kogoś o pomoc, o radę. Bo tu będziecie musieli oboje wyjść z jakiejś iluzji, kochani, którą sobie stworzyliście. I właśnie znowu mamy poproś kogoś o pomoc, poproś kogoś o radę odnośnie jakiejś iluzji. Może, ja też usłyszałam, może być rzeczywiście terapia partnerska. Może wybierzecie się rzeczywiście na terapię i wtedy czy osoby trzecie, przyjaciele pomogą Wam wyjść z tej iluzji, która właśnie była niekorzystna dla Waszej relacji, dla Waszego związku. Właśnie jakaś iluzja mogła blokować postęp i tą ostateczną decyzję, słyszę. No. I tak naprawdę uniwersum mówi, tu chodzi o wspólny dom, o zakorzenienie się, o budowanie rodziny, o przejęcie odpowiedzialności za siebie i o plany na przyszłość. Oboje chcecie tego samego, kochani. I może właśnie w przeszłości próbowaliście robić wszystko, żeby się od siebie nie uzależniać. Może próbowaliście o sobie zapomnieć, ale tutaj no niestety to nie zadziałało i nie zadziała, bo pokazała nam się też ta dwójka kielichów, tu są uczucia i wygląda na to, że w tej chwili, pomimo tego, że próbowaliście, To niestety, stety, wszystko się zmienia, ale się zmienia w waszych życiach osobno. Zarówno u niego następują zmiany w życiu, jak i u ciebie. I te zmiany są bardzo ważne po to, abyście na koniec się połączyli. Nawet jeśli niewiele wiesz, co się dzieje w jego życiu, to wierz mi, tam się dużo dzieje. Tak samo jak on nie wie, co się dzieje w twoim życiu teraz, a dzieje się. Dokładnie te zmiany, to wszystko, co się dzieje w waszych życiach, ma swój cel. No i uniwersum mówi, że dokładnie teraz to nie jest odpowiedni moment, abyście się właśnie połączyli. Ale ta historia już nam się pokazała. Czyli tu trzeba pokonać blokady, tu trzeba wyczyścić jakieś sprawy, sytuacje, wyjaśnić pewnie jakieś rzeczy z jakimiś osobami. I dopiero jak to wszystko będzie posprzątane, pozamiatane, wtedy możecie ruszyć wspólną drogę. To zobaczmy, co nam powie jeszcze Erat Aliquanto. Zobaczcie, na Was czeka pełna obfitość. Mamy stoliczku nakryj się. Tak naprawdę Waszym celem jest obfitość, spełnienie, bycie razem, praktycznie kompletne szczęście. To jest cel Waszych dusz. Zobaczmy jeszcze, co on chciałby Ci powiedzieć od serca na ten moment. Ha! Jak to super pasuje. On mówi, nawet jeśli jesteśmy na ten moment od siebie oddzieleni, nasze dusze są połączone. Miłość pokona czas i przestrzeń. My nie będziemy za sobą tęsknić. Widzicie, jak to pięknie rezonują te karty? Co ty byś chciała mu powiedzieć od serca? Co tobie leży na sercu? Co chciałabyś mu wyznać? A ty masz dwie karty, że go kochasz i że czas pokaże. Czyli ty jesteś w tym zaufaniu. Ja cię kocham, a czas pokaże, co z tego będzie. Taka, wiecie, gechillte energia, taka chill. Powie jeszcze uniwersum do tej waszej energii. Siła. Mamy Herkulesa.
Wy oboje wejdziecie w tą siłę, aby pokonać wszelkie trudności, przeszkody, aby posprzątać, pozamiatać, oczyścić energię. Wejdziecie w tą siłę i z tą siłą zawalczycie o siebie. Taką energię tutaj odbieram, kochani. To teraz zobaczmy, jaka runa pieczętuje nam to czytanie. Bądźcie jasne i czyste, bądźcie jasne i czyste, bądźcie jasne i czyste. I już nam sama spadła. Tylko gdzie ja ją znajdę? Ach, o, też pasuje. Mamy. Kochani, mamy Fehu. <laughs> Zobaczcie, to Fehu pasuje dokładnie do tej karty, do stoliczku nakryj się, do tego jackpota obfitości, bo to jest bogactwo. W tej relacji mamy potencjał na pełne bogactwo, zarówno emocjonalne, jak i finansowe. Czyli tak naprawdę, jeśli Wy się połączycie, kochani, to to będzie najszczęśliwszy związek ever. To jeszcze sprawdzimy sobie te znaki zodiaku, bo aż jestem ciekawa. Ładna energia. Kochani, mamy księżyc. Księżyc to jest energia żeńska, czyli wszystkie kobiety. Numer 14. Mamy słońce, energia męska. Kochani, nie będę już więcej nic wyciągać. Zobaczcie, jak nam się pięknie te karty położyły, jak one pięknie ze sobą rezonowały. Powiem Wam, ta energia jest tak czysta, tak jasna, tak pięknie to się położyło, tak ze sobą wszystko rezonowało. Ja jestem ciekawa, jaką grupę podróżników tutaj wyłapałam. Kochani, piszcie mi proszę, kto poszedł z tym czytaniem w rezonans. No, mega, mega czytanie. Kochani, jak Wam się to podobało? Proszę, łapka w górę. Kto jeszcze nie nacisnął dzwoneczek, to zróbcie to, to zawsze będziecie powiadomieni, jeśli właśnie zrobię kolejne czytanie. Cieszę się już na Wasze komentarze i do zobaczenia, do usłyszenia. Buziaczki. Mua!